Cześć, tutaj Chris Misialek. Dzisiaj chcę Wam pokazać nowy, znaczy w sumie to nie nowy, ale fajny program do przerabiania głosu. Jest to program Voice Changer 6.0 Diamond. Jeżeli chcecie używać, nie wiem, chcecie nagrać filmik, wstydzicie się swojego głosu, wystarczy ściągnąć ten oto program. Krok pierwszy. Otwórz swoją przeglądarkę internetową. Krok drugi. Wpisz frazę www.google.pl. Krok trzeci. W wyszukiwarkę internetową wpisz. I tutaj macie różne wszystkie linki. Można sobie wejść na przykład w ten. Ja ten program już mam. Zaraz już się nam powinien włączyć, ponieważ mam trochę przeciążony komputer. O, i widzicie, wszystko działa jak należy. Przynajmniej mi się tak wydaje. Dzięki. Subskrybujcie mój profil na YouTubie, no i